Witam, ja jestem Karzeł Ropuch i dzisiaj pomyślałem, że zrobimy oto z tego, nie wiem, co to jest kompletnie, zrobimy z tego normalnie siedzisko dla gości. Bo czasami tutaj przychodzą jacyś widzowie, bo niestety wiedzą, gdzie ja mieszkam. No i normalnie tutaj przysiadują, siedzimy sobie razem, tylko oni siedzą na ziemi. I dzisiaj pomyślałem, że z tego czegoś zrobimy tutaj gdzieś siedzisko. Teraz pytanie tak, jak ja tak położę, no jakoś tak, to się przechyla. O, a tu jest jakaś cegła. To ja teraz tak postawię. O. Będzie chyba dobrze? Chyba będzie naprawdę dobrze. Jestem teraz z tego bardzo zadowolony. Trochę tu mi się tego rozszarpało, bo mi ktoś tu rozszarpał. Widać. No nie wiem. Będę jeszcze ogarniał, zastanowię się, czy może się jeszcze nie przenieść gdzieś. Ale na razie tutaj zostaję w tym domu. No, to ja się z wami żegnam. Pa, pa.